Witam ponownie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bez przesądów, bezinteresownie i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Mińko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, medycynie ogólnej, medycynie bólu i w akupunkturze. Chciałbym dzisiaj kontynuować temat słodkiego, miłego i zdrowego życia, jak sobie na to zarobić, jak sobie na to pozwolić, co trzeba zrobić, żeby to życie właśnie tak przebiegało. W poprzednim odcinku mówiłem o przyczynach, o sytuacji, w jakiej się znajdujemy, jak działa nasze aktualne społeczeństwo. Indywidualnie możemy sobie zdać sprawę ze swoich słabości genetycznych. Możemy zastosować odpowiednio epigenetykę, żeby problemy, które genetycznie w naszych rodzinach występują, nie wystąpiły u nas albo przynajmniej z opóźnieniem. I za to za nas nikt tego nie zrobi. Nie liczmy, że ktoś nam powie to, zróbcie tamto czy coś innego. Musi sam, musimy sami przejąć inicjatywę. I to najpierw w stosunku do samego siebie, potem w stosunku do rodziny, naszych bliskich. Jeżeli ktoś, jeżeli nasi rodzice mieli problem z zawałem serca i my mamy podwyższony poziom cholesterolu, to musimy też naszym dzieciom powiedzieć o tym, żeby one mogły też odpowiednio wpłynąć na swój rozwój. W pracy, jeżeli widzimy, że jest sytuacja toksyczna, możemy ją zmienić. W towarzystwie, jeżeli mamy też toksycznych przyjaciół, to możemy też z nich zrezygnować. A postęp techniczny powinniśmy kierować w kierunku poprawy życia, a nie w kierunku rozwoju nowych broni, nowych systemów obronnych, wędrowania na Marsa i innych. Są inne rzeczy, które bardziej ludziom są potrzebne. Co możemy zmienić? Przede wszystkim możemy zastosować odpowiednie odżywianie. I generalnie mówiąc, odżywa-, odżywianie medi-, śródziemnomorskie, mediterane. Do tego, do tego odżywiania mediterannego nie należy pizza i pasta. Spójrzmy na inne grupy etniczne, na przykład a, y, arabskie. Oni bardzo s-, dużo stosują produktów mącznych. Placki pieką. Wszystkie kobiety, jak widzicie sprawozdania z różnych z Tunezji czy z Egiptu, to pieką placki. Żywienie mediteralne, do tego potrzeba dołożyć orzechów. Musimy zadbać o orzechy, bo one mają bardzo dużo dry omega, y, kwasów tłuszczowych.
Musimy dbać o nasz mikrobiom, to, co siedzi w naszych jelitach. Musimy go odżywiać odpowiednio, żeby się dobrze czuł. Kefir jest jednym z najlepszych możliwości. Bardzo ważna też do funkcjonowania mózgu, podobnie zresztą jak orzechy, jest czekolada, ale nie taka za, tania, za, za, gdzie jest dużo cukru, tylko siedemdziesiąt co najmniej procent. Dobrze, jeżeli jest z chili, bo to chili pozwala ją lepiej zresorbować z, z, z przewodu pokarmowego. Owoce i warzywa sezonalne, to one są świeże. Nie wiem, wiem, nie muszą być utrwalane, nie muszą być transportowane na dużych, na dużych, na duże odległości. Najlepiej, jeżeli są z własnego ogrodu oczywiście. Ciemne jagody, ciemne maliny. Czarne jagody, czarne, maliny nie są czarne, to żółte widziałem, że maliny są żółte maliny, ale jeżyny na przykład. One zawierają bardzo dużo środków działających antyoksydacyjnie. Dobrze umyte ze względu na ochronę przed pasożytami. A pasożyty lubią z kolei cukier, czyli ograniczyć cukier. Tłuszcze, już mówiłem, w pożywieniu kwasy omega trzy. Bogate, oliwa z oliwek. To jest tradycyjny pokarm śródziemnomorski. Bez pizzy, bez, bez, bez makaronów. Witaminę D trzy. Korzystajmy ze świeżego powietrza, korzystajmy ze słońca wtedy, kiedy możemy, a jak nie możemy i brakuje go, bierzmy te dwadzieścia tysięcy co pięć, dwadzieścia tysięcy jednostek witaminy D trzy co pięć siedem dni i to na pewno pomoże nam przetrwać też trudny czas, gdzie mamy infekcję, czas zimy. Proszę Państwa, nawet w psychiatrii stosuje się terapię przez przestawienie odżywienia. W dermatologii jedna z klinik w Niemczech, prywatna klinika, <laughs> leczy tylko w ten sposób. Miesiąc się tam zostaje i przyjmuje się potrawy te, które są według tych, yy, według tych metod przygotowywane. Proszę Państwa, tylko około dziewięć procent populacji na świecie żyje zdrowo. To są wyjątki w sumie. Reszta płynie z mainstream i z tym nowoczesnym stylem życia, z tym właśnie mainstreamem mamy około czterdziestu milionów zgonów rocznie. To jest więcej, jak Polska ma swoich obywateli. Z czego osiemnaście milionów umiera na serce i układ krążenia, łącznie z udarem mózgu, dziewięć milionów na raka, cztery miliony z choroby układu oddechowego i dlatego jest ich więcej, bo w tych krajach azjatyckich palą ludzie jak z komina. Około półtora miliona jest, jest chorych na cukrzycę, a wycofanie cukru z pożywienia czterdzieści procent cukrzyków typu dwa zdrowieje po wycofaniu cukru z odżywienia, cukrów, cukrów prostych. A jeżeli policzymy jeszcze i inne cukry, dlaczego tak jest? Jeżeli jemy słodkie rzeczy, wzrasta poziom insuliny. Insulina hamuje lipo, lipolizę, czyli odbudowanie tłuszczów, na około osiem do dziesięciu godzin. No więc nawet jeżeli wziemy, zjemy dwa jabłuszka, które ma fruktozę wieczorem przed snem, to mamy załatwione odbudowę tłuszczu. Nie ma jej. Przyjmuje się, i to są badania naukowe, których ja nie będę teraz cytował jednych po drugich, bo proszę mi za-, zawierzyć, że są takie badania naukowe, które mówią, że jeżeli by się zmieniło tryb życia, przestawiło to właśnie pożywienie, to zmieni-, zmniejszyłaby się ilość chorób serca osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent i tak samo z cukrzycą. A dlaczego tego się o tym tak mocno nie mówi? Bo mamy lobbys, mamy lobby papierosowe, mamy lobby przemysłu żywnościowego, który produkuje gotowe produkty, które pomagają nam, są świetnie reklamowane. Przemysł zbrojeniowy naturalnie, alkoholowy. Jaki, w jakim filmie nie ma, że ktoś bierze lampkę whisky czy koniaku i pije sobie ładnie. My jesteśmy przez media sterowani. Kiedyś ludzie nieposłuszni siedzieli za kratkami, przywiązywano ich do kule do nogi, a dzisiaj jest to bardziej elegancko. Siadam przed telewizorem, komputerem, pod komórką i steruje się w ten sposób konsumpcję. Media i lobbyści zatrudniają najlepszych psychologów, by nakłaniać nas do konsumpcji. Jeśli chcecie Państwo więcej się na ten temat dowiedzieć, to jest fantastyczna książeczka, jak nas władza obezwładnia i dlaczego na to pozwalamy. Pana Karola Borta. Piękna lektura, na każdej stronie informacje, które są cenne i które otwierają oczy. Dobra lektura na, na wakacje. Z punktu widzenia biologicznego człowiek jest czasowym, z biologii, nie mówię o religii, o filozofii i tak dalej. Człowiek jest czasowym <laughs> zgromadzeniem masy biologicznej Ziemi w celu kontynuowania procesu ewolucji. Tak można stwierdzić, tak można podsumować, tak powiem, naszą egzystencję. I on stoi w ciągłej wymianie ze swoim środowiskiem. Posiada zdolność samoregulacji, samoregeneracji, ma swojego wewnętrznego lekarza. Proszę Państwa, powstaje rana. Dlaczego ona się goi? Nie dlatego, że położymy plaster, tylko czy ją zdezynfekujemy. Oczywiście trzeba ją zdezynfekować, ale dlatego, że ustrój ma swojego wewnętrznego lekarza i on leczy, powoduje. Czy złamanie kości. My możemy je ustawić odpowiednio, włożyć y, w gips, czy, czy, czy yy, przyśrubować odpowiednio, fiksa, sfiksować fixateur externe, ale te kości nie zrosną się, jeżeli ustrój ma deficyty, jeśli chodzi o właśnie substancje, które utrzymują go dobrze przy życiu. Jak lekarz może, jak ten wewnętrzny lekarz może pomóc, jeżeli w jego kuferku nie ma odpowiednich lekarstw w sensie witamin, elementów śladowych, odpowiedniego odżywienia? Nie można mu pomóc. Jeżeli w naszej rodzinie, i znowu wchodzimy do epigenetyki, są chorzy na żylaki, to trzeba już od wczesnego okresu uprawiać profilaktykę, nosić te pończochy, szczególnie w ciąży, w drugiej ciąży. Jeżeli jest cukrzyca, odżywiajmy się naturalnie. Można jeść słodkie rzeczy, ale w formie naturalnej, które w przyrodzie występują. Jeżeli są, jeżeli w rodzinie są choroby układu serca, narządu układu krążenia, to można poddać się badaniom prewencyjnym. Można zrobić komputer tomografię serca. Można badać swój poziom cholesterolu. Można zastosować pierwotną profilaktykę, biorąc regularnie leki zmniejszające poziom cholesterolu. Jeszcze jeden aspekt. W ciągu ostatnich dwudziestu lat wzrosła o dwieście siedemdziesiąt procent liczba chorób psychicznych. Demencja, demencja starcza kosztuje osiemset miliardów dolarów łącznie. Znaczna część seniorów, którzy są w domach opieki, cierpią na niedołęstwo, potrzebują wsparcia, nie potrafią sami chodzić. Dlaczego? Jeżeli po pięćdziesiątce nie ma mięśni, jeśli ktoś nie robi sportu, nie, nie ma mięśni, to po siedemdziesiątce nie ma mózgu w głowie. Mózg potrzebuje ruchu tak samo jak wszystkie inne mięśnie. Jak go nie ma, zanika, jest atrofia mózgu. Aktywność fizyczna poprawia również choroby psychiczne i choroby neurologiczne. Ale z drugiej strony nie będziemy silniejsi od niedźwiedzia, nie będziemy szybsi od zająca, także sport wyczynowy i kulturystyka nie sprzyjają zdrowiu, nie, nie mają nic wspólnego ze zdrowiem. Proszę wziąć Arnold Schwarzenegger. Już operowany na serce, ponieważ to przez ten trening serce się tak poszerzało, że zastawki nie działają. Jeżeli weźmiemy Boris Becka, już ma obydwa stawy biodrowe sztuczne. W wieku moim, ja nie mam, ja mam, <laughs> moje funkcjonują dobrze. Można uprawiać inny sport, na przykład joga. Trenuje i ciało, i ducha. Czego unikać?
Czego unikać? Unikać potraw industrialnych, gotowych, opakowanych. Jeżeli ktoś z Was był już w Stanach Zjednoczonych i, i musiał się sam odżywiać, zrobić zakupy, to zobaczycie dwie rzeczy. Po pierwsze, że po jednym dniu jest kosz na śmieci pełen plastikowych opakowań, a po drugie, że w tych sklepach nie ma świeżych jarzyn, świeżych owoców, albo są tylko w bardzo, bardzo małej ilości. Dlaczego? Bo to się nie opłaca. Czyli ten system, który sprzyja z tworzenia, gonienia za, za zyskiem, gdzie, gdzie zarabiamy pieniądze przez to, że przetworzymy pewne znaczy środki żywnościowe i podamy je w opakowaniu, w słoikach, w puszkach, to to jest premiowane, a nic innego. Trzeba stosować zasadę umiarkowania. Medycy-, tradycyjna medycyna chińska nie, nie ma dużo wspólnego z leczeniem, tylko z prewencją. I mówi przede wszystkim o umiarkowanym. Można pić kawę, ale nie dwadzieścia dziennie. Można użyć, można pić herbatę też. Może i nawet i słodkie napoje czasem, jeżeli już inaczej nie idzie, ale najlepiej brać te płyny w swojej naturalnej formie. Weźmy ten świeży pomarańcz, wyciśnijmy ten środ-, ten sok i mamy wtedy. Pamiętać trzeba, że narządy nieużywane zanikają w swojej strukturze i funkcji. I to wszystkie narządy, od mózgu poprzez klatkę piersiową, miednicę małą, aż do stóp. Pokochajcie schody. Jeżeli ktoś nie może chodzić, są rowery, a także trzykołowe albo stojące. Jeżeli naturalnym sposobem poruszania się człowieka są, jest chodzenie. osiem tysięcy, dziesięć tysięcy kroków dziennie. To jest wszystko do zrobienia. Higiena psychiczna. Jak mówił papież, przestańcie się lękać. Strach i lęk i poczucie winy to jest to, które od wieków są nam wpajane. Cóż chcesz czynić, miły bracie, szpetny przestrach zewsząd na cię, pisał Mikołaj Reń, o który, o ile się nie mylę. Przeczytajcie ten wierszyk, bardzo ciekawy. Dlaczego? Bo terret vulgus nisi metuat, już Tacyt mówił. Naród jest groźny dla, dla, dla rządzących, chyba że się boi. Czyli nie dajmy się zwariować. Te wszystkie in, informacje, straszenie pogodą, klimatem, chorobami, cholera wie jakim, to wszystko jest, ma swój określony cel.
Pamiętajmy o tym, że w chorobach, przy chorobach psychicznych nie nasza psychika jest chora, tylko komórki nerwowe są chore. Jeżeli potraktujemy je tak samo jak komórki mięśnia sercowego, to wiemy, że tam są też substancje, które pozytywnie albo negatywnie na to, na te komórki wpływają. A poprawa stylu życia, tak jak w tym sensie, o którym mówiłem, poprawia demencję, choroby Parkinsona, depresję, sklerozę, multiple skleroze, multiple sklerozę. One nie, le, nie wyleczają, ale znacznie lepiej to idzie. Obu, ubogie, czy tak zwana ketogenna dieta, czyli dieta uboga albo pozbawiona węglowodanów, która przestawia ym, ym, y, przemianę materii na beztlenową, stosuje się u dzieci z padaczką i to z powodzeniem. A wolna od glutenu w schizofrenii. Cukrzyca to jest nic innego jak zatrucie cukrem. czterdzieści procent, jak już powiedziałem, normuje się. Przy, witami-, przy pobieraniu dobrej ilości, przy dobrej poziomie witamina D trzy mamy znacznie mniej raka piersi. Ale leczymy co? Guza leczymy. Ale powinniśmy leczyć ciało. Zdrowie psychiczne to jest następny temat. Każdy z nas, każdy z nas, od dziecka do, do, do starca, chce być akceptowany w grupie, ale takim, jaki on jest. W świecie współczesnym, w współczesnych społeczeństwach używa się każdego do osiągnięcia swoich celów. Stajemy się obiektami oczekiwań, pouczeń, ocen i działań, które się nam narzu-, które się nam narzuca. Traktujcie swoje dzieci nie jako obiekt, tylko jako subiekt. Lekarz na przykład jest częścią systemu zdrowia. Jeżeli pracuje na, na oddziale, załóżmy wewnętrznym, to jest nad nim szef, to jest nam, nad nim jego zastępca. I to, co oni mówią, to jest prawdą. O, chociaż może to być kłamstwem, może to być fałszywe. Tutaj nie ma wolnego zawodu. Albo są ograniczenia przez system. Toksyczne związki osobiste, rodzinne, zawodowe. Tych związków nie należy podtrzymywać, bo one nam szkodzą. Musimy być tego świadomi. Jak należy się zachowywać? My mamy codziennie olbrzymie ilości informacji, których dziewięćdziesiąt procent to są reklamy. Ale jeżeli spojrzymy na życie jak na serial telewizyjny, na pewne rzeczy mamy wpływ, a na inne nie. Czy mamy wpływ na to, co się dzieje w, tera-, w serialu po-, telewizyjnym? Ja ich nie oglądam, ale pamiętam kiedyś to był Dallas albo Denver. Wszystko leciało tak, jak było zaprogramowane. My na to nie mamy żadnego wpływu.
Czy warto słuchać coś i informować się o czymś, żeby się tylko złościć, żeby tylko narzekać, bo a ci to tamci, a Morawiecki to to, a Kaczyński to tamto, a, a jeszcze ktoś inny coś innego? Czy ma to sens? Nie mamy na to żadnego wpływu. A oni robią to, bo prasa musi o czymś pisać, tygodniki muszą być wydawane. Tak samo robienie tego, co, co robią inni. Mieć swój włas-, swoje własne zdanie na to. Takie jest powiedzenie, które przypisuje się Markowi Aureliuszowi i uważam, że jest bardzo znane. Mówi: Panie, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić. Odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić. I mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego. Proszę Państwa, jeżeli uważacie, że to jest dobre, co powiedziałem, jeżeli uważacie, że to przyniesie Wam korzyść, przekażcie te informacje swoim znajomym, swoim przyjaciołom. Zasubskrybujcie ten kanał, będą jeszcze dalsze odpowiednie opowieści. Dziękuję dzisiaj za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia. Proszę o komentarze i sugestie dotyczące następnych odcinków.